Radnych Gminy Wyryki, a zarazem otworzę pierwszą sesję siódmej kadencji Rady Gminy Wyryki. Na wstępie chciałbym przekazać głos najstarszemu uczestnikowi wiekiem, panu Bartosikowi Kazimierzowi, który będzie prowadził dalszą część sesji.
Proszę wstać. Dziękuję. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na 15 radnych obecnych jest 15 radnych, co stanowi kworum wymagane do podejmowania prawomocnych uchwał. Przedstawię teraz proponowany porządek obrad dzisiejszej sesji. Otwarcie obrad sesji, wręczenie zaświadczeń o wyborze przez przewodniczącego Komisji Terytorialnej, ślubowanie nowo wybranych radnych, wybór przewodniczącego Rady Gminy siódmej kadencji, wybór wiceprzewodniczących Rady Gminy, wolne wnioski, dyskusja, zakończenie obrad pierwszej sesji. Proszę Panią Przewodniczącą Gminnej Komisji, Panią Joannę Wołodką i zastępcy Panią Martę Bukacką o wręczenie zaświadczeń o wyborze radnych.
Pan Bartosiuk Kazimierz Walencjusz. Pan Błaszczuk Wodnar. Pan Kardajuk Tadeusz Jerzy. Pan Kaszczaruk Piotr Władysław.
Ciepłe.
Pani Kociuba Eugenia. Pan Niedzielak Waldemar. Pan Waluszkiewicz Zbigniew. Pani Rabczewska Bożena Wiesława. Pan Sidoruk Jan Antoni. Pani Siwiec Agnieszka. Pani Stępień Małgorzata. Pan Straczuk Wojciech Adam. Pani Tarasiuk Agnieszka. Pan Dowbicz Mirosław. I pan Zdolski Marcin.
Dziękuję Pani ślicznie. Przystępujemy do punktu trzeciego obrad. Pozwólcie Panie i Panowie, że przystąpimy teraz do złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych. Obecnie odczytam rodzaj ślubowania, a następnie radni po wyczytaniu ich nazwiska przez najmłodszego wiekiem radnego, to jest pana Marcina Zdolskiego, wstając wypowiadają słowo ślubuję. Radny może dodać słowa tak mi dopomóż Bóg. Proszę radnych o powstanie. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na uwadze dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Pan Bratasiuk Kazimierz Walenty.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Błaszczuk Bernard. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Pan Hawdajuk Tadeusz Jerzy. Pan Koszałek Piotr Radosław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani Kosiuba Beata Eugenia.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Niedzielak Waldemar.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Waluszkiewicz Zbigniew. Pani Rabczewska Bożena Wiesława.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pan Sidoruk Zenon Antoni.
Ślubuję, tak mi dopomóż.
Pani Siwiec Agnieszka.
Ślubuję tak mi dopomóż Bóg.
Pan Straczuk Wojciech Adam.
Ślubuję tak mi pomóż Bóg.
Pani Stępień Małgorzata.
Ślubuję tak mi dopomóż Bóg.
Pani Tarasiuk Tamara.
Ślubuję tak mi dopomóż Bóg.
Pan Torbicz Mirosław.
Ślubuję, tak mi dopomóż.
Borowski Marcin, ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Przystąpimy do wyboru przewodniczącego Rady Gminy. Zgodnie z uchwałą Rada Gminy wybiera ze swojego grona przewodniczącego Rady Gminy. Zgodnie z zapisem w statucie wybiera dwóch wiceprzewodniczących Rady. Przewodniczącego Rady Gminy wybiera się spośród dowolnej liczby kandydatów zgłoszonych przez radnego ze swojego grona w głosowaniu tajnym, bezwzględną liczbą głosów. Uprzejmie proszę o zgłaszanie kandydatów na przewodniczącego Rady Gminy. Proszę, pan Straczuk.
Torbicz Mirosław.
Czy pan Torbicz Mirosław wyraża zgodę na kandydowanie? Dziękuję.
Pan Piotr Ksiądz.
Czy pan Piotr Pocztaruk wyraża zgodę na kandydowanie na przewodniczącego?
Wyrażam.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś zgłasza kandydaturę jakąś? Nie ma. Dobrze, teraz przystąpimy do wyboru komisji skrutacyjnej. Proszę o zgłaszanie kandydatów do komisji skrutacyjnej. Oczywiście nie mogą w komisji być ci, którzy zostali zgłoszeni na przewodniczących.
Pani Tamara Darek.
Proszę.
Agnieszka Siwiec.
No jeszcze, żeby komisja była przynajmniej
To może pan Hardejuk najpierw. Hardejuk.
Czy zgłoszeni kandydaci Tamara Tarasiuk, Agnieszka Siwiec i Tadeusz Hordejuk wyrażają zgodę?
Tak.
Proszę o przegłosowanie. Kto jest z pań i panów radnych za przyjęciem tej komisji skrutacyjnej w sprawie trzyosobowej? Głosowanie jawne przez podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeden wstrzymujący, 14 za. No, stwierdzam, że komisja została wybrana. Zasady głosowania. Głosowanie jest tajne. Radni głosują na kartkach, które przygotuje rozda komisja skrutacyjna, które będą stemplowane pieczątką Rady Gminy Wyryki. Za głosy ważne uznaje się te, gdzie na karcie do głosowania na przewodniczącego postawiono znak X w kratce z lewej strony obok nazwiska kandydata. Głos jest nieważny, jeżeli znak X postawiono przy nazwisku dwóch lub więcej kandydatów. Wybrany zostaje kandydat, który uzyskał bezwzględną większość głosów. Teraz proszę komisję skrutacyjną, żeby wybrała spośród siebie przewodniczącego i przygotowała kartę do głosowania. Przerwa chwilowa, nikt nie opuszcza sali.
Nie będzie tego jak kiedyś po polsku już, no.